Wreszcie nadchodzi czas uzdrowienia. Choroby przemijają. Znajdujecie dobrego lekarza, który was uleczy. Nawet ta karta mówi o tym, że w was mogą obudzić się zdolności, by uleczać innych. Ale nie w tym przypadku. Tutaj chodzi po prostu o wasze uzdrowienie. Ten sfinks ukrywa waszą komnatę tajemnic, ale jest zasypany przez piaski pustyni, więc wy nawet nie wiecie, gdzie szukać waszej głębi, waszej duszy, duchowości, duchowych możliwości, sensu swojego życia. Nie wiecie, gdzie tego szukać. Wy na tej karcie marzeń także jesteście odwróceni. Macie różne pomysły, pragnienia, ale zostajecie w domach, nie realizujecie ich. Nie macie na to albo siły, albo czasu, albo chęci. Zostajecie w swoich twierdzach. Za to w pracy bardzo dobry czas dla pań. Jesteście królowymi biznesu. To jest czas na podwyżkę, na awans, na lepszą pracę, świetny kontrakt. To jest świetny czas dla tych, którzy potrzebują pieniędzy, w tym przypadku dla pań. One będą płynąć. Wielkie sukcesy zawodowe czekają. Tylko że jeśli chodzi o wasze myślenie, to jesteście w więzieniach, więzieniach mentalnych, w waszych umysłach wiary, przekonań. Nieważne, czy to jest prawda, czy nieprawda, jesteście przywiązani do tej tradycji, zamknięci i to was blokuje. To jest przyczyną tego, że nie realizujecie swoich marzeń, tego, że ten sfinks jest odwrócony, zasypany przez piasek. Popatrzcie, jaka jest tego konsekwencja. To jest cel waszej duszy na to życie, ale ten cel nie jest realizowany. Budowla jest wstrzymana. Popatrzcie, ta wieża wskazuje na tego sfinksa, dopóki nie odnajdziecie swojej głębi, sensu swojego życia, czegoś, co będziecie robić od serca z radością, to w waszym życiu nic się nie zmieni. Ale nie musicie z tym się spieszyć. Popatrzcie, w sercu piramidy pełna klepsydra, ona dopiero zaczyna odmierzać czas. Karta wskazuje na te wasze marzenia. Nadejdzie taki czas, gdzie będziecie je spełniać. Macie dużo czasu, nigdzie się tutaj nie spieszycie. Oprócz wielkich sukcesów na gruncie zawodowym, finansowym, przychodzi umowa. Umowa miłosna. Mogą to być zaręczyny, może to być ślub. Zaczynacie tworzyć piękny związek pełen miłości.
I nie macie tutaj przestrzeni do samotności, przestrzeni, czasu, by zajmować się swoim hobby, tworzyć swoje dzieła, coś, co sprawia Wam radość. Nie na to jest teraz czas. Ale to już pokazała ta karta na dole, że Wy jakby siebie nie realizujecie, swoich pasji, skupiacie się tylko na pracy, w której odnosicie wielkie sukcesy. Na te marzenia, na tę głębię, cele duszy, na przestrzeń na wasze hobby przyjdzie czas. Kiedyś.